I wzięli ją i nie wiem, jak to się stało, bo już jej nie było widać.
Chodzą, piją i szukają.
Ale słuchaj, Jacku, ja nie pozwolę, żeby u mnie był w nocy burdel, no. Słuchaj, Jacku, w razie policji, to później powiedzą, że ona u mnie chlała. I ja pójdę siedzieć jeszcze za nią.
A co Piotrek z nią robił?
Co?
Co Piotrek z nią robił?
A cholera wie!
Nie ma pewnie.
Przecież każdy ją pierdoli, jak ja to na osiedlu. Jak ja słyszę, to każdy ją pierdoli, no po kolei. Jeszcze ona mówi, panie Zdzisiu, ja się do pana położę. Jak ja to usłyszałam, wypierdalaj, co ty? U mnie jest nocleg. U mnie nie ma noclegu.
A.
Jak się mój stary dowiedział, że ja mu całe podwórko pierdoli, to już wiedział, co powiedzieć. Tak jest. Takie kłopoty wam z nim.
No.
Śpi pewnie to jest.
Co?
Śpi.
On na bazarze jest.
A, już.
Pieniędzy mi nie daje, tylko idzie do niej chla. Tam sobie już zrobił, wiesz.
Meta taką.
Tak.
Niedługo dziecko będzie miał.
Aha.
A to mnie to nie interesuje. Zrobi jej. Do widzenia, wypierdalaj. Ja babcią nie będę. Nie będę babcią. Taka jest sprawa, słuchaj.
No.
Żeby on miał dziewczynę porządną. No owszem, zgodziłabym się, niech tu posiedzi, prawda? Ale kurwa, nie. Ja sobie nie pozwolę na to. Ja sobie na to nie pozwolę, słuchajcie. Aż musiałam proszek wziąć, bo dopiero nad ranem usnęła. I co ja spałam?
My też się spaliśmy.
Krzyknęła, yy, ktoś krzyknął policja, bo rozrabiał Piotrek na klatce. Ktoś krzyknął policja. Wyszli. Bo się Piotrek boi policji.
To pewnie znowu przyjdzie dzisiaj.
Co?
Pewnie znowu przyjdzie. Niedziela jest też.
Do mnie na pewno nie.
Na obiad przyjdzie znowu.
Aha.
Jak się będzie pijana.
No licz na to. Licz na to, że ja ją puszczę. Mój stary teraz jest zaznaczony. Jak kopnie w dupę, to tylko będzie leciała po tych schodach. Chodź, prosto zrobię i...